Shalom, Strażnica Serca. Dzisiaj pierwsza Mojżeszowa, rozdział 4. Chciałabym na wstępie od razu powiedzieć, że rozdział 4 ma dużo wytłumaczeń, także nie będę tylko dzisiaj czytała ten rozdział 4 i zrobię specjalne krótkie wideo, żeby właśnie te różnego rodzaju wersety, które nie od razu są zrozumiane, wytłumaczyć. Także dzisiaj będzie króciutkie wideo z rozdziałem 4. Adam zaś poznał Hewę, żonę swoją, która i poczęła i urodziła Kaina, mówiąc: otrzymałam męża, mężczyznę od Jahwe. I potem zaś urodziła brata jego Habela. A był Habel pasterz owczy, a Kain był oraczem ziemi. I było na końcu dni, że przyniósł Kain z owcu ziemi ofiarę Jahwe, i Habel też przyniósł ofiarę z pierworodnych, młodszych, z trzód swoich i z tłustości ich, i wejrzał Jahwe na Habla i na jego ofiarę, zaś na Kaina i na jego ofiarę jego nie wejrzał. Wtedy rozgniewał się Kain wielce i opadło oblicze jego. I rzekł Jahwe do Kaina: czemuś się zapalił, rozgniewał i czemu opadło oblicze twoje? A zaliż, jeśli dobrze uczynisz, czy nie masz ulżenia, odczucia ulgi? A jeśli niedobrze uczynisz, już w twoich drzwiach grzech leży i złe zamiary jego, a przecież ty nim rządzić możesz. I mówił Kain do Habela, brata swego, a gdy byli na polu, powstał Kain na Habela, brata swego, i zabił go. I rzekł Jahwe do Kaina: gdzie Habel, brat twój? A on rzekł: nie wiem, zalim czym jest ja stróż swego brata? I rzekł: coś uczynił, głos krwi brata twego woła do mnie z ziemi. I tak wywołanyś, wyrwanyś ty z ziemi, która otworzyła usta swe, przyjmując krew brata twego z ręki twojej. Gdy będziesz obrabiać ziemię, już więcej nie da tobie urodzaju swego, tułaczem i zbiegiem będziesz na ziemi. I rzekł Kain do Jahwe: większa nieprawość moja, niżeli by mi była odpuszczona. Otoś mnie wygnał dzisiaj z oblicza ziemi i przed obliczem Twym skryję się i będę tułaczem i zbiegiem na ziemi. A tak każdy, kto mnie znajdzie, zabije mnie. I rzekł do niego Jahwe: i owszem, wręcz przeciwnie, kto by zabił Kaina, siedmioroko ukarany będzie. I położył Jahwe Kainowi znamię, aby ktoś go spotkawszy, nie zabił go.
Wtedy odszedł Kain sprzed oblicza Jahwe i mieszkał w ziemi nockiej na wschód od Edenu. I poznał Kain żonę swoją i poczęła i urodziła Henocha. Wtedy zbudował miasto i od imienia syna swego nazwał to miasto Henoch. I urodził się Henochowi Hyrad, a Hyrad spłodził Mehujaela, a Mehujael spłodził Matuszaela, a Matuszael spłodził Lameka. I pojął Lamech dwie żony, imię jednej była Hada, a imię drugie Sylia. I urodziła Hada Jabala. Ten był ojcem każdego mieszkającego w namiocie i pasterza, zaś imię jego brata Jubal, ten był ojcem każdego bawiącego się harfą i piszczałką, zajmującego się muzyką. Zaś Sylia też urodziła Tuwal-Kaina, polerującego, doskonalącego każde rzemiosło związane z miedzią i żelazem. A siostrą Tuwal-Kaina była Naama. I rzekł Lamech żonom swoim Odzie i Cyli: słuchajcie głosu mego żony Lamechowe, posłuchajcie mowy mojej, że męża zabił za ranę moją i młodzieńca zaraz mój. Jeśli siedmioroko pomszczono ma być Kain, wtedy za ten Lamech 77-kroć będzie pomszczony. I poznał Adam znowu żonę swoją, porodziła syna i nazwała go imię Set, ponieważ położył mi Bóg nasienie dziecko drugie zamiast Habela, którego zabił Kain. Zaś temu to Setowi urodził się syn i nazwał go imieniem Enosz. Wtedy poczęto wzywać imię Jahwe. To jest koniec czwartego rozdziału. Tak jak powiedziałam, zrobię jeszcze dzisiaj króciutki filmik do wszystkich tych tłumaczeń. Na razie shalom, shalom. Do następnego razu. Strażnica Serca.